Dzisiaj przez cały dzień emoji będzie decydować, jaki mamy humor. Całość będzie odbywać się w ten sposób. Aktualnie jestem taki, ee, no generalnie to moglibyście zasubskrybować kanał, bo ostatnio się nie staracie. Łapkę w górę moglibyście zostawić. A jest dzisiaj z nami Ola. I dzisiaj mam nadzieję, że cały dzień będziesz miała tą emocję.
Którą?
Tą tutaj na błękitnym polu i będziesz musiała milczeć, bo po prostu nie jestem w stanie z tobą wytrzymywać.
Świnio jedna!
Będziemy dzisiaj losować emocje co jakiś czas, żebyśmy nie mieli przez cały dzień jednej emocji, bo może być to nudne.
No ale bądź teraz taki, zmień sobie emoji. To było takie przykładowe, nie musisz być taki smutny teraz, to jest taki ee, obojętny. Ty losujesz swoje?
A moją emocją będzie... wydawanie kasy, ale bym sobie wydał pieniądze, Ola. Kupiłbym coś, kupię coś tobie. Chcesz coś? Ja ci coś kupię. Z przyjemnością.
Tak! Super! Ja muszę to wykorzystać.
Zobaczmy.
Dobra.
Dobra, zobaczmy, co ty będziesz tutaj loso- sobie wylosujesz.
A ja losuję. A ja jestem, co, romantyczna?
No jesteś dla mnie miła, romantyczna.
Ale ja cię kocham, babciu.
Kochasz mnie, no to ja ci kupię coś, bo ty mnie kochasz.
<laughs> Ja jesteś super! <laughs>
A ty, jeżeli masz ochotę tak samo wydać kasę jak ja, to oczywiście wpadaj na sklep jaworwear kropka p l. Ja bym wydał pieniądze, nie wiem jak ty, ale ja bym wydał.
A jeśli, a jeśli kochasz wszystko, jesteś tak romantyczny jak ja, to musisz zostawić łapki i subskrypcję na tym kanale. Dobrze to zrobiłam? Dobrze to zrobiłam?
Tak trzy na dziesięć. Ale spoko, jak nie będzie łapek, nie będzie subskrypcji, to je kupimy.
Trzeba dobrze wykorzystać te dwie godziny. Jedziemy do sklepów, bo ja... <laughs>
Dobrze, jedźmy, ja z przyjemnością pojadę. Tak samo kupiłbym jeszcze obserwacji na Instagramie, dlatego zaobserwujcie nas na Instagramie.
Bo nas kochacie, tak samo jak my kochamy was.
Yy, tak, Jawor YouTube, Zukol.
Czekaj, kochanie.
Rico, a ty też chciałbyś, żebym coś tobie kupił? Tak, tobie też coś kupię dzisiaj. No. Ola, korek jest. Musimy kupić samolot. Jedziemy do galerii i wydać jakieś pieniądze.
I okazać sobie miłość.
W galerii chcesz okazywać miłość? Chcę. A mogę ją od ciebie kupić?
Muszę do mnie dostać, bo tak mocno cię kocham.
No, to jest super. To co? Najpierw idziemy do zoologicznego wydać trochę kasy. Dla Rikusia, no oczywiście. Miseczki nowe by mu się chyba przydały i obroża, nie?
No.
Zawsze chciałem mu to kupić.
A, a mi? Bo ja cię tak mocno kocham. Kupisz mi coś też?
E, jak będziesz chciała, to czemu nie? Z chęcią wydam jakieś pieniądze.
Ale ja cię kocham, pa.
Ja ciebie też, super jesteś. Niebieską koniecznie, ja chcę, żeby on miał niebieski motyw. Ale taki ciemny niebieski. Taką o, tylko ta jest za duża dla Rico. Nie wiem, ja kupię każdą, jaką tylko zapragniesz. Taką o. No to bierzemy.
Taką o?
O, i od razu miski mamy tutaj. Zobacz, jest taka jak ma, tylko że zielona. Biała papuszka kupujemy.
Nie.
Kupiliśmy miskę, smakołyki i obroże.
Obrożę.
Trzeba zmienić emoji, Ola.
Nie, no jeszcze miałeś mi coś kupić.
Ale nie, no już, Ola, tyle czasu jesteśmy z tą emoji. Ja bym chciał kupić kolejną emoji.
No dobra, no. Już wtedy nie muszę udawać, że cię kocham.
Słucham?
Żartuję.
Wróciliśmy do samochodu, żeby na spokojnie, bez masek sobie wylosować. Fajnie było udawać, że chce się wydawać pieniądze, bo nie mam ochoty wydawać...
Ale tak naprawdę dużo nie wydałeś, no.
No nie, nie wydałem, ale to też ze względu na to, że ostatnie kilka odcinków przekroczyło trochę budżet. E, dlatego ja, słuchajcie, właśnie losuję swoją emocję. Ola, schowaj twarz.
Dzięki.
Siedzimy w zajebiastym samochodzie teraz, nie to co twój grat jakiś. No co? Losuję emoji i powinnaś być dla mnie jeszcze kochana teraz.
Już nie! Już chcę inną emoji, już nie chcę cię kochać.
Jaka jesteś?
Muszę być cicho.
Ja bym sobie poszedł na spacer. Ale w takie zarąbiste miejsce.
Jakie?
Takie prestiżowe.
To mnie zabierz.
Stop! Jeszcze jednak idziemy do galerii. Potrzebuję okulary, żeby być porządnym swaggerem.
Dobrze.
Nie są one jakieś super prestiżowe, z jakimiś chińskimi znaczkami. Ale w tej zapyziałej galerii nie ma nic lepszego.
Wyglądasz jak emoji.
Jedziemy na spacer na plażę, taką bardzo ładną. Ale w międzyczasie trzeba puścić jakąś porządną muzykę. Podoba ci się? Dobra, wejdź tam. Teraz cię nie słychać! Nie?
Ciuchy od designerów.
Jak się czujesz w takim super miejscu?
Super! Nikt mnie nie słyszy, Paweł. On nie wie, co ja mówię.
Ale będę podgłosił Oli ścieżkę dźwiękową. Nie no, ogólnie jest super, tylko pogoda taka mało, mało swagowa się zrobiła, mało taka badziewna, bo przed chwilą słońce świeciło. Idziemy na spacer, pokażę ci fajne miejsce. Widzisz? Zabrał ci tu ktoś kiedyś? Co, co mówisz?
Nie!
Problem jest, bo kamera nam padła, ale w idealnym momencie. Dość tego cringe'u, bo już czułem się tragicznie w tych okularach. Robiąc to, co robiłem. Wylosujmy nową emoji. I uwaga, ja losuję i... Muszę być wkurzony cały czas na ciebie. Także Ola, weź losuj już. A Ola musi być uśmiechnięta cały czas. No i czemu jesteś taka szczęśliwa?
Szczęśliwa jest.
Przepraszam was za to, ale kamerę gównianą kupiliśmy i jest jak jest. Idziemy do domu.
Pan tutaj jest zły.
Przestań, chodź już. Przecież.
Sam mnie to zabrałeś.
No pogoda jest okropna, tragiczna, chodź do domu.
Paweł, weź, bo ludzie będą myśleć, że się nade mną znęcasz.
Trudno, to niech myślą.
Bo ja mogę.
Możesz, prze możesz przestać się śmiać, bo mnie denerwujesz.
Ale ja... Ja muszę być uśmiechnięta cały czas teraz.
W ogóle co to widzieli? Vloga telefonem, chodź już, skończ nagrywać. Jesteśmy już w domu i teraz na serio jestem wkurzony. Nie dość, że padła nam bateria w kamerze, to jeszcze staliśmy ponad godzinę w korku, bo był wypadek.
A ja się bardzo cieszę, bo już jesteśmy w domku i robimy sobie obiadek, bo jesteśmy bardzo głodni.
Super obiad, jeszcze nie dość, że jesteśmy na pieprzonej diecie, której mam serdecznie dosyć.
Schód, Paweł, już schód trochę. A dopiero jesteśmy na czwartym, piątym, piąty dzień.
Piąty dzień już jest. O, zobaczcie, zobaczcie to, widzicie to, to, to jest moja porcja frytek. Ja mam w ogóle mniejszą, ona ma większą, bo ja jem trochę większego kotleta.
Tak, bo Paweł je więcej mięsa, więc...
Ale ogólnie jestem zdenerwowany bardzo, bo nie dość, że...
A ja się cieszę, bo jemy warzywka, owoce, zdrowe, mało kalorii.
Jest, słuchajcie, już siedemnasta godzina, a my przez cały dzień nie zrobiliśmy nic. Spójrzcie jeszcze na pogodę, zaczęło padać. Ola! Ja pierdzielę, naprawdę! Aleksandra, kto leżał wczoraj na hamaku?
Nie! Rico!
Rico! I Rico go zostawił na dworze. Ola, zostawiłaś hamak na dworze. Padał deszcz.
Przepraszam, przepraszam.
Idź go, idź to ogarnij.
Nie no, idź, bo ja robię jedzenie.
I widzicie, jak tu żyć? Ta emoji, ja z tą emoji zostaję do końca dnia, ja jej nie zmieniam. Pierdzielę. Bo ja serio jestem już zdenerwowany, jestem tak zrage'owany dzisiaj. Jeszcze co ćwierkacie? No i popsułem roletę jeszcze. Kapcie mam całe mokre. Zaje fajnie. Nie wiem, pada deszcz.
Jest zimno, była taka super pogoda. Jeszcze zobaczcie na to. Cały hamak jest mokry. Cieknie aż z niego. Idź go wyciśnij i wywieź. Mam to gdzieś. On jest cały mokry.
A gdzie ja mam go wywiesić?
Nie wiem, cieknie z niego. Zobacz, ile wody już jest.
No dobra, ale ty, no to idź z nim, a nie mi każesz wyciskać.
Zobacz, ile wody jest na ziemi. Czemu ja?
Paweł.
Ty go zostawiłaś. Co z nim zrobiłaś?
Położyłam?
Gdzie położyłaś?
Pod prysznicem?
Ale tylko go położyłaś na płasko?
No a jak miałam go wycisnąć, Paweł? Nie mam tyle siły.
<laughs> Co, kundel? Co ty robisz? Pogryzł ostatnio kojec, trzeba było mu nowy zamówić. Ja nie wiem, ty same wydatki z tobą. Taki mały, nie wiem, jesteś darmozjad taki. Dosłownie darmozjad, bo zjadł kojec. No i co? Jesteś z siebie dumny? Jesteś z siebie dumny? Co machasz tym ogonem? Co tym ogonem machasz? Tak, wszyscy cię widzą. Jaki jesteś niegrzeczny.
On się po prostu musi wytrzeć.
On się musi wytrzeć. No i co czekasz na mnie? No.
Oj, zaraz trzeba zmienić tą emoji, bo...
Nie, ja z nią zostaję do końca dnia.
Chciałabym, żeby się zmienił, bo jesteś dla mnie bardzo niemiły i mi się to bardzo nie podoba.
Ja, słuchajcie, serio nie zmieniam tej emocji. Dzisiejszy dzień jest nie po naszej myśli. Rozumiecie to, że nie włączyłem nagrywania? Chciałem wam pokazać burgera, który swoją drogą śmiech na sali, ciemna bułka. Moją porcję frytek, które już połowę zjadłem. Jestem, nie wiem, mam dosyć dzisiejszego dnia, ja zostaję z tą emocją.
Nie, nie. Ty jesteś tak niemiły, że ja mam nadzieję, że wylosuję też jakąś wredną emotkę zaraz.
Dobra, wylosujmy nową emoji może, co?
Samo zdrowie, kochanie, samo zdrowie.
Bo ja już nie mogę wytrzymać.
Dobrze, to zróbmy.
Może chociaż coś mi poprawi humor.
Dobrze.
Dobrze. Uwaga, moja nowa emocja to... zmęczenie, ale jestem zmęczony. Tyle się wkurzałem, że już mam po prostu dosyć tego wszystkiego.
Właśnie ja chciałam ten.
Proszę bardzo.
O.
Ja wylosuję emocje dla Oli, bo Ola jest za daleko kamery i jej nie widać i musisz być wkurzona.
Co, Paweł?
Słucham.
Cały dzień tak mi narzekałeś, że teraz ja mogę ponarzekać na ciebie.
Nie, przestań, jestem zmęczony, zostaw mnie.
Nie postarałeś się. Nawet mi nie pomogłeś w zrobieniu tego burgera. To z ciebie za chłopak. Całą dietę ja ci robię jedzenie.
Dobra, nie, weź już ten, ja idę spać zaraz.
Nie możesz iść spać. Trzeba mi pomóc posprzątać.
No to posprzątasz.
Nie, musisz mi pomóc.
Ja idę się zdrzemnąć, dobra?
Paweł, miałeś mi pomóc.
Ola, ale jestem zmęczony.
Nie, Paweł, nie ma czegoś takiego, ja jestem zmęczony.
Ja jestem śpiący.
Ja też jestem zmęczona.
Zobacz, jaki tu jest bałagan.
Ja też bym chciała iść się położyć, a nie mogę, bo trzeba sprzątać, bo wielki księciuniu musi spać.
Ja nie mam, ja nie mam siły tego. Ja nie mam siły tego bałaganu sprzątać.
Wyrzuć śmieci.
A jeszcze streama muszę zrobić.
No, na streamie nie może być taki, więc trzeba zmienić emotkę.
Teraz zmieniamy już? Dobra, ja losuję emoji. I znowu muszę być wkurzony. I dobrze, bo nie, nie chciało mi się udawać, że jestem zmęczony, bo nie jestem zmęczony. Znowu jestem wkurzony. Bardzo mi się to podoba. Proszę bardzo, losuj.
Wyrzuć śmieci.
A ja muszę się cały czas śmiać, płakać ze śmiechu.
Ha, no to dobrze ci tak. To płacz.
<laughs>
Ale nie ze śmiechu. Ten film to jest jeden wielki pieprzony cringe.
Paweł! Co ty zrobiłeś?
No śmieci rozsypałem po domu.
A opowiesz mi jakiś żart?
Co robi Paweł bez Oli?
Co?
Odpoczywa.
<laughs>
Mam już dość bycia wkurzonym. Ty masz dość bycia śmiejącą się?
No.
To jest tak głupi i tak cringe'owy challenge, że po prostu masakra. Dobrze, ja losuję kolejną emocję ze względu na to, że zaraz odpalam streama. Streamy na moim Twitchu, twitch kropka tv slash jawor. Także uwaga. Muszę się na streamie cały czas śmiać. Ze wszystkiego. Ale super. A ty śmieszko...
Ej, ale fajnie, teraz się razem śmiejemy.
<laughs> Super!
Dobra, a ja?
Masz, losuj.
<clears throat> Dobra.
Ty musisz cały czas płakać. <laughs>
<laughs> Będę smutna, bo ty robisz streama.
Dobrze ci tak!
I ja bym nie chciała, żebyś robił streama, tylko żebyś ze mną spędzał czas, a ty cały czas streamujesz.
Ej, zaraz zaczęłaś płakać i Rico przyszedł.
Jest mi teraz smutno, Riku się chce przytulić.
On chce się bawić. Kontynuujmy tą baladę cringe'u na streamie. Jestem po streamie, z długością streama troszkę przesadziłem. Już jest bardzo późno. Jak tam, Ola?
Jest mi smutno.
Czemu jest ci smutno?
Bo zostawiłeś szejka.
<laughs>
Zostawiłeś i on jest teraz suchy i ja będę musiała to myć. To jest nie bardzo, bardzo nieładnie, Paweł, co zrobiłeś.
Dobra, wylosujmy jeszcze jedną emoji. Znowu muszę się śmiać, także super. A ty?
A ja? Mam nadzieję, że spać, bo jestem zmęczona. <laughs>
A ty musisz mnie kochać?
O, znowu! Ale się kocham.
Tak, także <laughs> super odcinek był. W tym momencie będziemy się z wami żegnać tymi właśnie tutaj wesołymi, miłosnymi słowami. Zasubskrybujcie kanał, wpadajcie na sklep jaworwear kropka p l. My wam serdecznie dziękujemy za oglądanie. Trzymajcie się, pa pa, cześć!
Cześć!